Jeżeli chcesz poznać trzy magiczne pytania, które zadasz kandydatowi do Twojej firmy i będziesz od razu wiedzieć, czy zatrudnić tą osobę, czy też nie, to jesteś w świetnym miejscu. Od razu powiem Ci, że takie pytania nie istnieją, dlatego bardzo cieszę się, że jesteś tutaj, że oglądasz ten film i dowiesz się czegoś innego, dowiesz się czegoś znacznie lepszego, ponieważ dzisiaj przedstawię Ci, jaki system możesz zastosować, aby każda rekrutacja, którą prowadzisz, aby była skuteczna. Na tym kanale nauczysz się, jak przyciągać talenty i skutecznie zarządzać zespołami. Więcej informacji znajdziesz na michał wróbel kropka p l. Cześć, nazywam się Michał Wróbel i pomagam firmom, pomagam menadżerom przyciągać talenty i budować świetny zespół, świetne zespoły i rozwijać też te zespoły. Więc jeżeli myślisz, że są magiczne pytania, które zagwarantują świetnego pracownika, no to muszę Cię rozczarować. Ale tak jak wspomniałem, te pytania będziesz zadawać, ale w określeniu o konkretny system. I to jest coś, co jest i co będzie dla Ciebie game changerem, dlatego zostań do końca tego filmu, a poznasz wszystkie tajniki krok po kroku, jak i co robić. Na samym początku zacznijmy od pewnych problemów i od pewnych błędów, które są popełniane przez menadżerów, przez rekruterów. Więc wielu menadżerów wierzy, że wystarczy kilka dobrych pytań i wystarczy na tej podstawie wybrać dobrego i na tej podstawie wybierzecie dobrego, najlepszego kandydata. I oczywiście pytania rekrutacyjne, rozmowy rekrutacyjne są bardzo ważne i ciężko jest zatrudnić dobrego pracownika bez zrealizowania tego procesu rekrutacyjnego, tego elementu rekrutacyjnego. Natomiast są też inne etapy, które w zależności od tego, jaką masz firmę i jakie to są stanowiska, na które rekrutujesz, będą bardzo pomocne. Mogą to być testy, mogą to być różnego rodzaju dni próbne. O wszystkich takich metodach dowiesz się albo z mojej książki, którą możesz zamówić na mojej stronie internetowej w w w kropka michał wróbel kropka p l, albo także z moich innych filmów, dlatego zapoznaj się z innymi filmami, bo to są już informacje, o których mówiłem i te materiały są dostępne na moim kanale. W rzeczywistości rozmowa rekrutacyjna i cały proces rekrutacyjny bez odpowiedniego przygotowania przypomina grę w ruletkę. A jestem przekonany, że ty nie chcesz wylos-, wylosować kandydata, tylko chcesz wybrać świadomie tego najlepszego, dlatego potrzebujesz systemu. Nie potrzebujesz kilku gotowych pytań, ale potrzebujesz systemu, który, za pomocą którego wygenerujesz zawsze te świetne, te najlepsze pytania, dlatego w tym filmie Przejdziemy do, właśnie do tego konkretnego systemu. I teraz zacznijmy od przygotowania. W jaki sposób przygotować się, aby taki system móc wprowadzić, aby to wszystko zadziałało. Więc zanim zaczniesz zadawać jakiekolwiek pytania, no to musisz wiedzieć kilka rzeczy. Musisz wiedzieć, kogo szukasz, czego szukasz, co jest ważne. Punkt wyjścia, który jest dla ciebie bardzo istotny, to opis stanowiska. W korporacjach robi się to w bardzo profesjonalny sposób, a przynajmniej powinno się robić. W twojej firmie, jeżeli masz małą, średnią firmę, wystarczy po prostu, że wypiszesz sobie, co to stanowisko ma robić, co pracownik na tym stanowisku ma robić, jakie powinien mieć kompetencje, na czym polega praca. Jeżeli to zrobisz, super. To znaczy, że masz już jasno określony opis stanowiska i w oparciu o ten opis stanowiska będzie Ci bardzo łatwo zrobić kolejny krok. Krok drugi to profil kandydata. Będzie to niemalże kalką tego opisu stanowiska. Jako profil kandydata przygotuj sobie informacje, takie jak kluczowe kompetencje, co to ma być za, za, za kandydat, jak on ma pracować, jaki ma mieć styl pracy, jakie też ma wymagania techniczne, jaką powinien mieć wiedzę, jakie zachowania są pożądane, jakie wartości osobiste, jakie postawy chcesz widzieć u tego kandydata, aby to było zgodne z tobą, z twoją firmą, z zespołem, aby ta osoba mogła współpracować z klientami, jeżeli z takimi klientami będzie mieć do czynienia. Ok, jeżeli masz już te rzeczy zrobione, to jest to wielki sukces. Teraz jeszcze musisz zapamiętać raz na zawsze jedną bardzo ważną rzecz, czyli takie rozmowy i procesy rekrutacyjne powinny być ustrukturyzowane. Oznacza to, że powinieneś to prowadzić w taki sam sposób. Dajmy na to jakiś przykład. Wyobraź sobie, że zatrudniasz handlowca. Jeżeli prowadzisz rekrutację na handlowca i masz tam dziesięciu kandydatów, to dla każdego kandydata proces rekrutacyjny powinien wyglądać tak samo i powinieneś zadać w zasadzie analogiczne pytania rekrutacyjne. Po to, aby po pierwsze zgodnie z prawem równo traktować tych ludzi i wszystkim dać takie same prawa i możliwości otrzymania tej pracy, a po drugie, bardzo ważne jest, że tylko w ten sposób będziesz mógł rzetelnie porównać tych kandydatów, bo jeżeli będziesz ich w różny sposób prowadzić przez proces rekrutacyjny, w różny sposób odpytywać, zadawać różne zadania, to będziesz mieć różne wyniki i nie będziesz w stanie tego porównać. Ok, i teraz Przechodzimy już do clou, czyli do tych pytań rekrutacyjnych. Więc pytania rekrutacyjne dla uproszczenia podzielimy sobie na dwa rodzaje pytań rekrutacyjnych. Pierwsza grupa pytań rekrutacyjnych to będą pytania, pytania techniczne, pytania związane z konkretną wiedzą, znajomością tematu, z doświadczeniem. Druga grupa pytań to będą pytania behawioralne, czyli pytania, które pomogą Ci sprawdzić, yy, które kompetencje ma pracownik oraz także te pytania pozwolą Ci często zweryfikować, czy informacje, którymi dzieli się kandydat albo które ma w C V, czy są prawdziwe, czy, czy te kompetencje, których Ty szukasz, czy one są prawdziwe. I teraz jak opracować pytania? Nic bardziej prostego. W zasadzie tych pytań już nie musisz wymyślać, bo masz je gotowe. Te pytania to jest gotowiec z profilu kandydata. Jeżeli rzetelnie opisałeś profil kandydata, bazując też na opisie stanowiska, to masz tam wypunktowane, co, jak ta osoba ma pracować, co ma, jakie ma mieć kompetencje, jakie oczekiwane są zachowania. Więc wystarczy, że o te wszystkie ważne rzeczy, które masz wypy-, wypisane, yy, zapytasz. Albo pytaniami właśnie technicznymi, jeżeli jest to związane stricte właśnie z wiedzą, albo pytaniami behawioralnymi. Najlepsza metoda, którą tutaj warto, żebyś stosował, to jest metoda STAR, czyli Situation, Task, Action i Result. Jeżeli zadajesz pytanie jakiemuś kandydatowi, powiedz i oczekuj, żeby on odpowiadał właśnie zgodnie z metodą STAR. Zaraz podam Ci przykład, w jaki sposób to powinno wyglądać. Więc możesz zapytać w sposób następujący, zaczynając od sytuacji. Czy byłeś kiedykolwiek w sytuacji wprowadzania nowego produktu na rynek? Jaka była Twoja rola? Co miałeś tam zrobić w takim procesie? Powiedz mi także, co konkretnie zrobiłeś oraz jakie były efekty Twojego działania. Jeżeli zadasz takie pytanie i ten kandydat odpowie Ci zgodnie z tym, o co go poprosiłeś, to dowiesz się dokładnie, co on robił. Więc powtarzając, metoda STAR, musi być jakaś sytuacja, o którą chcesz zapytać, w której kandydat, e, brał udział, w której był, jakieś zadanie, które w związku z tym miał zrealizować, działania, które podjął oraz wyniki, które otrzymał. Dlatego nie szukaj idealnych pytań, buduj procesy, które są oparte na zrozumieniu stanowiska, na profilu kandydata i generuj stamtąd pytania. To jest gotowy system, który zadziała w stu procentach za każdym razem. Jeżeli chcesz więcej podpowiedzi, w jaki sposób budować zespoły oraz rozwijać te zespoły w Twojej firmie, no to subskrybuj mój kanał, daj lajka mi także pod tym filmem, aby pomóc mi rozwijać się, aby nakarmić algorytmy i abym miał większe zasięgi. Jeżeli interesują Cię te zagadnienia, masz jakiekolwiek pytania w związku z tą treścią, to śmiało pisz komentarz, bardzo chętnie odpowiem. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.